Jesteście fanami T F A, lubicie w tą gierkę grać, lecz pomyśleliście, że chcielibyście się poczuć, jakbyście mieli założonego V R-a, ale bez V R-a? Dlatego przychodzę z tym poradnikiem, bo da się coś takiego zrobić w Team Fortressie za pomocą dwóch komend. Więc jak to zrobić? A już tłumaczę. Jak już to macie z głowy, to co właśnie wam pokazałem i zrobiliście, to, no to teraz trzeba w ogóle włączyć konsolę. Aby móc włączyć konsolę, pod Escape'em macie tyldę i to właśnie dusicie. Jak już uruchomiliście konsolę i konsola już jest włączona, to, to teraz trzeba wpisać pierwszą komendę. Skoro już wpisaliście tą komendę, no to teraz przejdźmy do kolejnej komendy. Jak już udało wam się wpisać obie komendy, to powinno to wyglądać właśnie tak.